Ach, wiesz, Anastazjo, dzisiaj byłam na targu.
Tak?
Powiem ci, po tej wojnie jeszcze będziemy się długo odkuwać.
Hm, niesłychane. Ja również byłam, Gertrudo. I wiesz co? Nic nie kupiłam.
Ja coś znalazłam dla siebie oczywiście.
Oj, nic nie kupiłam, Gertrudo. Aczkolwiek mam nowinkę.
Nowinkę, Anastazjo, co to za nowinka?
Czy ty, Gertrudo, o tym nie słyszałaś?
No nie wiem, mów. Co to za no...
To słuchaj, bo powiem tylko raz.
Tak, za
Kojarzysz może Mary?
Mary? Którą Mary?
Ta Mary, taka niepozorna kobiecina, tam mieszka koło tego okropnego mostu.
Ach, ta Mary, co ma tego jedynaczka synalka. Tak, tak, wiem, o którą chodzi.
No, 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 no. Jedynaczka synalka i o nim właśnie mowa.
No to nie słyszałam. Anastazjo, szybko opowiadaj.
Gertrudo, kiedy nasi mężowie narażali swoje życie.
Anastazjo, nie mam już męża.
Miałam na myśli naszych synów oczywiście. <laughs>
Anastazjo, mam cztery córeczki piękne.
Gertrudo, ale wiesz co, nieładnie tak przerywać.
Dobrze, więc mów.
Kontynuujmy. Ten jej synalek, ten, ten, ten jedynaczek, prawda, zdezerterował. Czy ty sobie to wyobrażasz?
Pierwsze słyszę, Anastazjo, co za wstyd.
Uciekł, zostawił wszystkich. Hm.
Co za wstyd i hańba.
Ja rzadko wyrażam swoją opinię, ale powiem tym razem. To pospolity tchórz lądowy.
Ach, Anastazjo, podzielam tą opinię. Co za wstyd, biedna matka. Jak mógł to uczynić dla swojej matki?
Hmm, wyobrażasz sobie to?
Co za wstyd.
Gertrudo, chodźmy. Omówmy te sprawy gdzie indziej.
Ach, tak, to będzie lepszy pomysł.
Tak, sprawiedliwość dosięgnie i jego, ale wiesz?
Ach, tak.
<laughs>
Psst, psst.
Kto tam jest? Wyjdź ze swojej kryjówki, pokaż się. Steven! Przyjacielu, co ty tutaj robisz? Całe miasto ciebie szuka. Wyznaczyli nawet nagrodę dla tego, który wskaże miejsce twojego pobytu. Co się stało? Co zrobiłeś?
Bracia, nie wiem. Wystraszyłem się, spękałem. Nie udźwignąłem tego wszystkiego. Bałem się porażki, bałem się o swoje życie. Ale teraz się ukrywam i niebawem mnie znajdą. Przyjacielu, proszę cię, zajrzyj czasem do mojej matki. Okryłem hańbą swoją rodzinę, a teraz zostanę stracony.
Tu jest ten zdrajca! Chłopcy, mam go!
I teraz zostanie stracony przez oddział egzekucyjny. Czy mogę mu jakoś pomóc? Czy mogę coś dla niego zrobić? Panie Lincoln, błagam, niech mnie pan wysłucha. Proszę o pięć minut rozmowy.
Wstań, chłopcze. Z czym przychodzisz?
Panie Lincoln, prezydencie Stanów Zjednoczonych, proszę o łaskę, wiedząc, że jest pan chrześcijaninem i ma pan w swoim sercu współczucie dla ludzi wyczerpanych. Mój przyjaciel był na przydzielonym mu posterunku, jednak kiedy zaczęły huczeć armaty, strzelać karabiny, on się przestraszył i uciekł. Panie Lincoln, on tego nie chciał zrobić, on jest dobrym człowiekiem. A teraz od tydzień za dzisiaj ma zostać stracony przez oddział egzekucyjny.
Hmm.
Nic nie jest w stanie tego zmienić, chyba że pan podpisze jego ułaskawienie.
Wzruszyła mnie ta historia. Ja, Abraham Lincoln, ułaskawiam, jak on się nazywa?
Steven Brown.
Stevena Browna i nakazuję, aby nie został stracony.
Masz, biegnij.
Dziękuję, dziękuję, panie prezydencie. Steven! Mam to! Mam twoje ułaskawienie. Spójrz, tu jest podpis prezydenta.
Nie, to nieprawda, to nie może być prawda. Każdy może się podpisać jako Abraham Lincoln.
Nie, Steven, spójrz! Sam Abraham Lincoln się tutaj podpisał. Spójrz!
Nie dręcz mnie.
Przyjacielu!
A zatem to jest amnestia, którą podpisał Abraham Lincoln, prezydent Stanów Zjednoczonych, by uwolnić tego człowieka. Jednak pomimo to został on rozstrzelany. Przeprowadzono potem śledztwo na szczeblu sądu federalnego i oto jaki był werdykt. Ułaskawienie nie jest ułaskawieniem, jeśli nie jest przyjęte jako ułaskawienie. A więc tak samo jest z tym, że Bóg chce nam dzisiaj darować wszystko i obdarzyć nas swoją łaską. To jest ułaskawienie dla tych, którzy chcą przyjąć Słowo Boże jako ułaskawienie. Jednak samo przeczytanie tego nie oznacza, że jest się ułaskawionym. Chodzi o to, że musisz przyjąć to jako swoje ułaskawienie i zgodzić się z tym, że Bóg dał swego Syna, by umarł zamiast ciebie. Dopiero wtedy możesz mówić o ułaskawieniu.
Pam, pam, pam! Skrzynkę złota mam! Służący zrobią, co im rozkażę, bo inaczej rekiny nimi obdarzę.
Panie kapitanie, pogoda dzisiaj dopisuje.
Mm.
Już niebawem będziemy widzieli ląd.
Mm. Oliwier, powiedz mi, chłopcze, co ty robisz na moim statku? Czy nie lepiej by ci było uczciwie pracować na lądzie?
Panie kapitanie, na lądzie w uczciwej służbie jedzenie jest cienkie, płace niskie, praca ciężka.
O, tak. Mm.
A tutaj łatwość, wolność, obfitość i swoboda.
O, tak. Oliwier, całe swoje życie żegluję po morzach i po całej ziemi, nie znalazłem dla siebie lepszego miejsca niż właśnie tutaj, na tym statku. O,
Panie kapitanie, wszystko w porządku? Kapitanie!
O!
Co się dzieje?
Dzieci, dziękuję. Dziękuję, moje drogie dzieci. Och, przyszło mi pożegnać się z tym światem. Wiele złego wyrządziłem, a cokolwiek dobrego to wypiłem to i zalałem to butelką rumu. Ale jako młody chłopiec, dzieci, och, byłem wychowywany jako chrześcijanin, matka czytała mi z tej starej Biblii. Ja nie chcę tak umierać. Powiedzcie mi, czy ktoś ma z was Słowo Boże?
Tak, kapitanie, ja mam Biblię. Jestem chrześcijaninem.
Mówisz, że nosisz ze sobą Biblię, chłopcze.
Tak, jako młody chłopak, kiedy byłem młody właśnie, moi rodzice czytali mi z niej i ja jako młody chłopak właśnie oddałem swoje serce Chrystusowi i ja właśnie noszę to słowo ze sobą i ono jest w moim sercu.
Czy mógłbyś mi coś przeczytać z tej twojej Biblii?
Tak, oczywiście.
O, o,
Przypomina mi się takie miejsce pisma z Izajasza.
o,
Lecz on zraniony jest za występki nasze, starty za winy nasze. Ukarany został dla naszego zbawienia, a jego ranami jesteśmy uleczeni. I, i wie pan, kapitanie, yy, chciałbym tylko tutaj coś wtrącić, dlatego że moja mama, ona czytała mi to w troszkę inny sposób i czy nie zechciałby kapitan usłyszeć, jak ona mi to czytała?
Czy, czytaj, chłopcze, czytaj. Tak, przeczytaj mi, jak czytała to twoja matka.
Właśnie tak. Lecz on zraniony jest za występki Willego Pruitta, starty za winy Willego Pruitta.
O, o,
Ukarany został dla zbawienia Willego Pruitta, a jego ranami Willy Pruitt jest uzdrowiony.
o,
Właśnie tak.
o, to jest dobre. Czy mógłbyś przeczytać to tak, że włożysz tam moje imię?
Tak, oczywiście, mogę spróbować.
O,
Lecz on zraniony jest za występki Johna Quartza, starty za winy Johna Quartza.
tak, tak,
Ukarany został dla zbawienia Johna Quartza, a jego ranami John Quartz jest uzdrowiony.
tak jest. Amen. Ja temu wierzę. Ja temu wierzę. Jezus Chrystus mnie uzdrowił.
O, chwała Bogu.
Podnieście mnie, podnieście mnie. O, podnieście mnie. O, chwała Bogu. O, chwała Bogu. O.
O przyjacielu, gdybyś tylko potrafił przeczytać tam swoje imię. Obym ja mógł przeczytać tam moje imię. On został zraniony za występki Williama Branhama. Nie chodzi tutaj o Kościół ani o wyznanie wiary, lecz on został starty za moją nieprawość. Kaźń mojego pokoju była na nim, a jego sinałościami William Branham został uzdrowiony. O gdybyśmy tylko przeczytali nasze imię w piśmie i wzięli to na poważnie. Kiedy przeczytamy tam nasze imię, to oznacza przyjęcie ułaskawienia. Wystarczy, że uświadomimy sobie, że On został zraniony za nasze występki, On został starty za naszą nieprawość. W dziewiątym rozdziale listu do Hebrajczyków w jedenastym wersecie jest napisane, że ułaskawienie prowadzi do takiego oczyszczenia, że chwalca nie ma już świadomości grzechu i został oczyszczony od martwych tradycji. Kiedy naprawdę wejdziemy pod tę krew, zostajemy oczyszczeni z martwych tradycji.